Siemano, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 1. No. Gothic z rana jak śmietana, nie? <laughs> I znowu po miesiącu przerwy dodaję odcinek. Tak, pewnie już mnie nie lubicie i w ogóle, ale co tam, i tak będę wrzucał.
Kim nie można polegać, od co?
<laughs> No niestety, muszę
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
wam powiedzieć, że w przyszłości, na razie i tak nie będę miał lepszego neta, czyli będę się męczył z tym. Ale idzie zima, będzie więcej czasu, wtedy się będzie znowu wrzucało. Tak jak było to w przypadku Gothica 3, pamiętacie, w styczniu, czy w lutym, jeszcze w marcu, jak szybko wrzucałem odcinki. No i teraz będzie tak samo, od grudnia, może od stycznia będą szybciej odcinki leciały.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ale co my tutaj dzisiaj mamy zrobić? Kamień ogniskujący. Chwila, czy ja przyniosłem ten almanach? Nie, nie przyniosłem. Ja chyba nawet nie miałem tego questa. Aha, do Cor Kaloma muszę iść. Zamiast kamyk. Dobra, to lecimy do Cor Kaloma. Zanieść ten kamyk i może dzisiaj... Nie, dzisiaj jeszcze chyba trzeciego rozdziału nie zaczniemy. A może? Bo dzisiaj postanowiłem nagrać dwa odcinki.
Mam już dość tej paplaniny.
Jeżeli słyszycie, że pies szczeka, ale wątpię, że słyszycie.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ale jeśli słychać, to sorry.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No, bardziej szybciej.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Nie było zbyt mądre.
Dobra.
Może.
Zbudź się! Czego chcesz?
Przysyła mnie Y'Berion. Mam kamień ogniskujący.
To się więcej nie
A, kamień ogniskujący.
Pewnie masz rację.
Gdybym tylko miał...
No, tak, pierdoły tam.
Wydzieliny?
Tak.
Którzy?
Jak zapewne wiesz, co to są
W dzisiejszych
Nie wiem.
Tak.
To świetnie.
czasach na nikim nie można polegać. To się chyba nigdy nie zmieni.
Dostarczyłem przesyłkę.
Gdzie jest 500 bryłek rudy, chłopcze?
<laughs>
Mów dalej.
Cóż, dał mi i wybrał.
To nie może.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mi dał mi, oznacz, musi.
On gada coś tam, że śniący dał mu siłę, znaczy tam
Nie prze...
Oczy to.
wizję jakąś.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Z tego co pamiętam.
Gdzie?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Wiem, gdzie są pełzacze.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jak mam...
To na.
No, właśnie.
To...
Jakie?
Moje badania...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Iberion powiedział, że wynagrodzisz mnie za dostawę.
Czyżby?
Żartujesz chyba. 50 bryłek.
Tylko zachowaj to dla siebie.
To ci dopiero będzie mroczna wyprawa.
Wiedzieć.
Weź te zwoje.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Świątyni... Obyś...
Ach, nie to wziąłem.
Do zobaczenia.
Miało być, że nie obejdzie się bez przelania krwi, ale
Obyś nie...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
mam poty. Ile mam kasy tak w ogóle?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
100 bryłek, o jest.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
A, jeszcze zapomniałbym wspomnieć, że... Czekajcie. To.
Myślałem,
Że ostatnio na moim kanale pojawiły się dwie nowe playlisty, takie jak Zagrajmy w Metin 2 i Zagrajmy w GTA San Andreas. I jacyś nowi widzowie już do mnie piszą coś o Metinie, a ja bym chciał powiadomić, że Zagrajmy w Metin i Zagrajmy w GTA San Andreas nie jest w moim wykonaniu, tylko w wykonaniu moich kolegów z
Mam już dość tej paplaniny. Mam już dość tej paplaniny. Zbudź się!
Chciałbym zdobyć.
realnego życia, <laughs> że tak powiem. No. A tu mi ktoś wyjeżdża, coś tam, żebym to zrobił i to i tamto. Chyba nic nie zarobię na to. No, sprzedajmy te gówno. A on ma 40 bryłek, to na co to sprzeda? Dawaj. Jak to się robi? O, teraz za dużo. Dobra. Gdzie mieliśmy iść, bo jestem taki rozkojarzony. Atak krzykacza. A nie miałem tego przynieść. Czekaj, a to chyba po tych jajach, nie? Idziemy jeszcze rzeczy, ale to nie powinienem mieć innego zadania, że te jaja. A dobra, idziemy do tego. No. Najpierw się prześpię, bo wkurza mnie ktoś, wkurza mnie to, jak ktoś gra w nocy w Gothica, bo nic nie widać i ja sam nie chcę wkurzać innych. Więc najpierw pójdę się przespać. Chodź, koleś.
nie chciałbym być na jego skórze. To nie mój problem.
Jakby ktoś chciał ze mną pograć w Metina, to zapraszam na serwer 24. Królestwo Czerwoni. I możemy pograć. Tylko najpierw napiszcie prywatną wiadomość.
No. Tam nie, maksymalnie 5 osób. Nie więcej. Tylko żeby był ten, żebyście mieli jakiś Ventrilo, Skype'a, mikrofon. O kurwa. Właśnie. No to ja zaraz wracam. Dobra, witam ponownie. No, sen mi robi dobrze, widzicie? Co za gra, kurde. I sorry, że nie używam klasycznego schodzenia po schodach, ale znaczy po drabince, ale to za dużo czasu trwa i mogę zrobić w tym czasie coś innego.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dobra.
Nie wiedzieć.
Lecimy do starego obozu kopalni. Kopalni, starej kopalni.
Na to, co mówisz przy
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Trochę mamy gówniany miecz. A w ogóle mam ten na wojowniku.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można
Jeśli myślisz, że...
A mam na wojowniku, to pewnie nie.
polegać.
W sumie bym zmienił na ten, na dobry miecz.
Jeśli myślisz, że...
Ludzie zawsze gadają.
Nie, dobry miecz to się nazywa w tym, w Gothicu 2. Tutaj to nie.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No ten co biega ma, Boże. Już nie pamiętam Gothica, tak dawno grałem. Znaczy jedynkę, bo tam dwójkę i trójkę to jeszcze tam ogarniam dobrze, nie? Ale w jedynkę to dawno nie grałem, nie przechodziłem. To się pozapominało. Sorry za to ziewanie, ale niedawno wstałem. Znaczy no, dopiero wstałem, a tak pomyślałem, kurde, i tak nie mam dzisiaj co robić, to nagram wam tego Gothica. Dzisiaj mamy, żebyście wiedzieli, kiedy to nagrałem, a kiedy to wrzuciłem. To dzisiaj mamy 19 listopada. Sobota. No. Nie, zapewne dzisiaj to wrzucę. I nic. Co by tu powiedzieć? Nie wiem. A, jeszcze sprawdzę tutaj, czy wziąłem ten almanach, żeby później nie latać po kopalni, tylko od razu go mieć. O, ale się kurwa nabił na ten głaz, kurwa. O, może być głaz. Co to było? Jakie bugi? Ługi, bugi. Wygląda na to, że wziąłem almanach, ale... A czekaj, sprawdzę w ekwipunku. Kurwa, po co ja tu idę? O jest, kurwa, ja tu idę. Dobra, wracamy. Kij z gwoździem. Wiele mi to mówi.
Go stary obóz. Przeskoczę. O, ale hardcore. O. O, widać już. Stary obóz. O, antenkę nawet mają, widzicie? Patrzcie tam. O, mają antenkę. Haha. Kablówka. O, teraz mają dwie antenki. Wczytuje się. Przecież mam na maksa, to czemu tak się... A, czemu tak się wolno wczytuje? Taki słaby zasięg. Ale zajebiście wygląda ten obozik. Ale i tak nie lubię go. Nowy obóz i bagno są najlepsze obozy. O, tutaj też jest dobry, ale tylko magiem ognia, bo strażnikiem to lipa. Nie mam żadnej mikstury na przyspieszenie. O, pewnie, że mam. Przyspieszenie. Normalnie. Szok. O, firmujady. Dzień dobry. Ale koks, chyba nie idę nawet po nowy miecz. A i tak będę tego żałował. Ale idziemy. Czemu nie? A w sumie mam te kulki ognia. O, to co się będę bał. Z mieczem. Zapomniałem w ogóle, że mam te kulki ognia i tak dalej. Właśnie sobie teraz wyciągnę kulkę. O, tu jest ten, tu jest stary obóz. Tędy idzie się do starej kopalni. A nie, to już pokazywałem. Już byłem. O, starej kopalni. Nie, nie byłem. Byłem. Cicho.
Żadnej Tylko nie to!
Tylko nie to! Tylko nie to! Proszę! Ale wolny teraz się zrobił, normalnie. O, wilczur. Pieniądz. Oj. To jeszcze jeden zawsze tak zeskakiwał gdzieś tu z góry. Ale nie wiem, czy to było jak się szło w pierwszym rozdziale do starego obozu, czy właśnie w tym, w drugim. My jesteśmy w drugim teraz rozdziale. No i zostało nam 4 rozdziały jeszcze zostały. No, 3,5 dajmy na to. No tutaj coś dużo z tego drugiego nie zostało. Dawaj tego synka.
O ty. Schował się za kamień. Ale cheater. Gdzie jesteś? A tam jest, kur. Chodź tu. Nie. Trafię, trafię. Ja to zawsze mam takiego pecha. No, łykniemy się. Ile mam many? Ja 25, nie? No, że pamiętam, ile mam many. Że taki słaby nie jestem, jak wy myślicie. A no, możecie sobie zobaczyć na moje staty. Gówniane, ale co tam. No już, nie? Dobra. Ostatnio sobie grałem trochę w Gothica trójkę, żeby sobie przypomnieć. Pyk, pyk. O, ile rudy. Och, kujemy. Czym? Pewnie by zaraz powiedział. O mój Boże, nie zapisałem. No właśnie. No właśnie. Witaj. Najpierw muszę iść do Jana. Tym. Zaraz skoczymy do Jana. O, jeszcze nie. Tym. Kurwa mać, za nisko. No. Za nisko, kurwa. Źle skoczyłem. Czemu nic nie mówiliście? Teraz. Będzie dobrze. A, też nie tu. O, git jest prawie. Prawie u Jana. Sam zajdę. Git. Witaj.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Założę się, że jest tu przynajmniej stuzin gniazd.
Słuchaj, muszę natychmiast iść do tego gniazda.
Nie mam teraz na to czasu. Parę godzin temu zepsuł się nasz rozdrabniacz. Nie mam pojęcia, gdzie... Przynieś mi koło zębate, wtedy...
Koło zębate?
Nie mam pojęcia. W którymś z bocznych szybów stoi zepsuty rozdrabniacz. Może tam coś znajdziesz.
<laughs> Tam było coś innego napisane. Zepsuta młocarnia, ale
Rozejrzę się.
Nie
on powiedział rozdrabniasz. No kurwa mać, co to ma być? Gothic i błędy. To moja codzienność. Nie, to moja specjalność. O.
Ludzie zawsze gadają.
Za chuja nie pamiętam, gdzie było to koło zębate. Ale wiem, że gdzieś tam. O właśnie, chyba w tym szybie nawet. Tak, w tym, w tym. Nie, nie w tym. A nie, w tym. No, bo tu są drabiny. O kurwa, jak szybko trafiłem. Widzicie, jednak na coś mnie stać. A gdzie pełzacze? Ty, czemu nie mogę wejść? Dobra. Gites kula ognia. Czysto, czysto. Nic nie widać, nic nie słychać. Pyk! O kurwa, ale się wpakowałem. Oh no. Ściągaj mnie. Dawaj. Nie bądź słaby. Nie bij mnie, kurwa. Ale jestem cienki, już wczytuję. O, mogłem wziąć lepszy miecz. Czekaj, czekaj, zaraz tutaj rozkminimy. O, o, gites. O, tak miało być. W porządku, tak chciałem. No, teraz ja przyjdę tutaj i chuj, a nie. Git. To jest koło zębate. A, patrzcie. Jest koło. Ma jak pokręcę tym? Nie, nie pokręcę. I teraz gorsza część, czyli wyjść stąd. Znaczy stąd to jeszcze wyjdę. Ale gorzej z tamtymi drabinkami. No i teraz tak. Którą się lepiej? Tą chyba było lepiej. No widzicie właśnie dlatego. Chyba altem się skakało, nie? Kurwa. Spróbujemy na to. Altem się skacze? Altem. Kurwa! Jebany bezi, no.
Ale cienias. Nie umiem wskoczyć na jakąś gównianą ten, no jakiś. No, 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 no. Jeszcze raz. 2, 3, 4, 5. No prawie. Idź ty, cieniasie. Ty smoki chcesz zabijać. Skoczyć nie umiesz. Aż kurwa. <clears throat> A próbujemy inną drogą. Jakoś wiem, że tutaj się dało jeszcze przejść. Ale to chyba trzeba było mieć akrobatykę. No ale spróbujemy. O kurwa. <laughs> Droga się skończyła. O Boże. Szybko, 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 szybciej. Yes. Dobra. Wypiję. Po co będę pił, jak mam tutaj żarcie. Nawet to. O. Dobra, co tu jest fajnego? Napój. Bierzemy. Teraz weźmiemy rozbieg. I jakoś tak. O kurde. O, widzicie? I bez akrobatyki można zaskoczyć. No. Już wam to udowodniłem. Trzeba z rozbiegu. Bo to kiedyś oglądałem tam ten poradnik Laresa 838 i tam właśnie pokazywał to, że trzeba z akrobatyki.
Było już dawno temu.
A ja właśnie tak myślałem, że to nie trzeba akrobatyki. Że to zdolny bezi to wszystko zrobi.
To się już więcej nie powtórzy.
No oprócz wchodzenia na te drabinki. <clears throat>
To nie było zbyt mądre.
No a Iwan, ten Jan, <laughs> Iwan. Dawaj, mam ci daję ci koło zębate, a ty mów.
Mam koło zębate.
O, 750.
Dobra robota. Powinno działać. No, a teraz wróćmy do twojej sprawy. Szukasz gniazda pełzaczy.
No brawo.
Znajdź Asgana i powiedz mu, żeby otworzył. Powiedz mu, wszystko będzie w porządku. Potem pozna, że to ja cię przysyłam.
No to banalne, mogliśmy sami się domyślić.
Rozejrzę się.
Nie sprawia...
Że to jakieś tam hasło musi być, oj, oj, oj. Czy takie banalne hasło? O mój Boże, jestem Bogiem. O mój Boże, jestem kios... Nie, jak to było? Nie pamiętam. O rany boskie, jestem kioskiem. O, on ma ten, rudę. Co z tobą pohandluje. Wąż. Chyba, że już zabrałem. No.
Podobno jesteś hutnikiem.
Widzę, że bystry.
Możesz mi dać trochę
Jeśli dasz mi...
O, widzicie? O, to z nim można się pogadać. To ma pieniądze. W sumie czekajcie, ten łuk.
To mi się przyda. O, patrzcie, było nawet 243. O. Widzicie? Czekaj, zaraz to mam. Mam 10 punktów, mam ten. Dobra, idziemy do kopalni. Kłóć tutaj. No właśnie, zaraz. Znaczy wy to już wiecie dawno, na pewno. Ale... Gdzie to było? Tu nie, na górze. O, tutaj. Pyk. Aha. A właśnie. Dobra, znowu wspomnę, jak kiedyś to mówiłem, że jak wejdziemy od przodu, to się zbuguje i nie wejdzie. A jak wejdziemy z prawej strony, to wejdzie normalnie. No, tam drobny błąd. A nie wiem, jak wejdziemy z lewej, to czy będzie dobrze, czy nie. Czekaj, jeszcze tego nie sprawdzałem. No, jak z lewej wejdziemy, to też dobrze. Ale jak będziecie szli od przodu, to właśnie będzie do dupy. No.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Cała ta przeklęta góra.
Otwieraj kurwa.
Dlaczego zamknięto?
Nieważne, ile pełzaczy zabijaliśmy.
Wygląda na to, że gdzieś...
Nie.
Hej, Ashgan! Możesz już otworzyć te drzwi.
Mówiłem ci już, tylko jeśli Jan.
Ashgan, wszystko będzie w porządku. Pozdrowienia od Jana.
Cóż, jeśli Jan bierze na siebie odpowiedzialność, ale tylko pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem?
Sprowadź mi tu najpierw dwóch albo trzech strażników świątynnych. Nie chcę tu siedzieć sam.
Dobra. Cicho, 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 już.
Odłóż te
Już idę, kochanie. Gdzie to było tu? O, to było tu. A, nie. O mój panie, zniszczyło mnie. Game over. <laughs> Trochę nierealne. Znaczy, no, nierealne, nawet że... Ale co? To tylko Gothic i to jeszcze jeden. Tutaj nic nie miało być realne. Dobra, wypiłem sobie. Wypiłem sobie zdrowie. Panowie i panie. Już zaraz ktoś będzie dzwonił na Skype'ie.
Dobra.
Zbudź się!
Budzę się. No przecież nie śpię.
Wiem, gdzie Dobrze.
Zatem przyda ci się...
Dobra, Gorna Bit.
Zbudź się!
Potrzebuję. Szukam wydzieliny peł. Pomożesz mi po otwarciu
Walka.
Proszę.
Dzięki.
Będę czekał.
Dobra, i ciśniemy do tamtego, tego, Ashgana, o, Ashgan. Wiadomo. Jest Ashgan, jest impreza. Czekaj, nie ryzykowałem się. A się schował tutaj. No nie. Co tam bierzesz? Pokaż. Podziel się. Co bierzesz? Też chcę. Nie, to nie. Chodźcie, chodźcie, idziemy. Ale się buja. Po mieście, po mieście. Z bara. No zejdź mi z drogi. No, czekajcie ze dwóch. No dobra, jestem. Mama przyjechała. Trzeba było sobie śniadanko zrobić, nie? Ja to szybko nagram i sobie będę jadł. Dobra. Let's go. Witam.
Przygotowania skończone.
O kurde, już poziom tak szybko.
Można już otworzyć drzwi.
Dobra, otwieramy szyb.
No w sumie tylko 4 miesiące minęło od ostatniego poziomu.
Będzie niezły bal.
<clears throat> Tak, najpierw zapiszę. I po otworzeniu bramy i zabiciu kilku pełzaczy odcinek się skończy. I jak wrzucę ten odcinek, to nagram jeszcze jeden. Z penetrowania gniazda pełzaczy. Tak, bo już ktoś pisze nawet na Skype'ie. Czyli go, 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 Power Rangers. Ciśniemy. Ja będę z tyłu stał. Będę ich ubezpieczał. Już zabili? Kurde. Szybcy są. Nie.
Spokojnie, spokojnie, wygrałem.
Nie w swoich. O kurwa nie. Sorry. Okej.
Przepuść mnie!
Dobra. Tu się skończy odcinek. I zapraszam. O, sorry, uciąłem. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania i takie tam pierdoły. I widzimy się w kolejnym odcinku, który nagram jeszcze dzisiaj. Na razie.